Baba karibu.
I say welcome to
Asante, asante. Dzisiaj Wielki Piątek, więc ja postanowiłem zwolnić, bo te 3 dni w autobusach wypaliły <laughs> na mnie piętno zmęczenia. Jest co prawda już pierwsza, ale coś tam się uzdrałem z komputerem, montowałem oczywiście jakieś filmy i tak dalej. Natomiast ponieważ jest piękna pogoda, wyszedłem sobie na mały spacer. A ponieważ mam tutaj no, dwie przecznice, trzy przecznice od siebie taki mały targ na ulicy, zresztą tego jest tutaj pełno. W Sumbawanga jest co uliczka w centrum to właściwie jest <clears throat> jakiś targ. Postanowiłem zrobić zapas, kupiłem trochę owoców, trochę warzyw. Zjem wreszcie normalne śniadanie, a nie smażony jakiś tam zapiekane warzywa smażone na głębokim tłuszczu. Pestki mam odkładać dla kogoś, okej. No anyway, pomidorki, awokado, jedna cebulka dla osłody, limonki, bo pani nie miała się jak ze mną rozliczyć, a jeszcze drugie awokado, graviola, która mi posmakowała i postanowiłem korzystać, póki są tutaj. Ananas mały na wieczór i na smaka kawałek arbuza. I to kosztowało 6 czy 7 tysięcy. A zaraz wam powiem, ile to jest na polskie. 6 tysięcy To jest 10 zł i 15 groszy. Za ten cały wypas, no oprócz chleba tostowego. No to można pożyć, no. Porcja witamin, porcja energii. Z dala od autobusów, tego zgiełku, tłoku, hałasu, bo oni są strasznie głośni. Między sobą rozmawiają krzycząc. Do telefonu krzyczą, no bo te telefony oni mają takie jak stara Nokia 3310 mniej więcej. Ja przypuszczam, że one mają jakiegoś tam Symbiana albo jakieś inne nieszczęście. Może nawet Androida, ale w jakiejś pierwotnej wersji w ogóle. Więc krzyczą do tych telefonów również. To jest tak męczące. Jak 5 godzin spędza się w autobusie, to w pewnym momencie naprawdę <laughs> chciałoby się odbezpieczyć granat, nawet będąc w środku. Także dzisiaj luz. Dzisiaj luz po śniadaniu, które teraz sobie przygotowuję. Pewnie się ruszę na jakiś spacer, może w kierunku którejś górki, bo jest tu uroczo. W każdym razie totalny chill i miłego spisu <laughs> ludności w Polsce. Przypominam, że jest obowiązkowy, karany więzieniem za napisanie nieprawdy do 2 lat, a za nie wypełnienie tego obowiązku jest podobno 5000 kary. Ale nie wiem, czy jak się zapłaci karę, to nadal nie trzeba już się spisywać, czy dostaje się karę, ale spisać się jeszcze trzeba. To musicie rozwikłać sami. Wiem, że moi znajomi buntownicy <clears throat> oferują, że w ogóle się nie będą spisywać. Ja to mam na to wywalone absolutnie. No dobra, moi drodzy, to tym kolorystycznym akcentem miłego dnia.